Witajcie na moim kanale z bolonką nad rzekę. Chcę pokazać Wam, jak tanim kosztem na szybkich wypadach po pracy pobawić się fajnie nad rzeką. Będę, tak jak widzicie, będę obławiał rzekę Łynę, bo mieszkamy niedaleko Łyny, także mamy blisko. Zaklinowałem się. Oto mój cały sprzęt, jaki jest potrzebny do wędkowania bolonką. Podbieraczek musi być, bo tu są ładne ryby, piękne, zawsze się przyda, a cienkich przyponów będziemy stosować. Boloneczka. Bolonka 6 metry. Mistrala akurat tutaj mam. 5 do 25 gram wyrzutu. Wiaderko. Podpórka się przyda, żeby wędkę sobie odkładać. Zapas spławików, bo tu jest dużo zaczepów, wiadomo jak to na rzece. Często, gęsto gdzieś się urwie, coś się zerwie. Dlatego trzeba być przygotowanym. No i wiaderko. Wiaderko duże przede wszystkim do transportu tego wszystkiego oraz żeby sobie usiąść. Pokażę Wam, co mam w wiaderku. Tu mam trochę pszenicy, ale to nie używać nie będę na razie. Ściereczka na pewno się przyda. Wiaderko małe. Rozdrabniam sobie chleb. Będę przeważnie, pokażę Wam, jak łowić na chleb tostowy i zakładać na haczyk ten chleb tostowy. Rozdrabniamy, moczymy i będziecie widzieli na filmiku, jak to robię. Mam tu jeszcze słoik kukurydzy na wszelki wypadek, pinkę. No i w takim woreczku dodatkowe żyłka na przypony, haczyki, ciężarki, ołów, jakiś nożyk, wyhaczacz. I to wszystko. Więcej mi nie trzeba. Oglądajcie, subskrybujcie. Będzie dużo filmików. Na pewno będę łowił, starał się wędkować cały rok. Bo na rzece można wędkować cały rok, jak i również w zimę, wiosna. Teraz mamy dzisiaj 27 kwiecień, trochę późno zaczynamy, bo zimno. Tu moja operatorka Róża obiecuje, że też będzie wędkowała ze mną, też będzie na bolonkę wędkować. Ja będę ją nagrywał na odwrót i to nie raz. Także do zobaczenia i oglądajcie nasz kanał. Subskrybujcie z tej czy z tej. Na pewno będzie ciekawe. Do zobaczenia. Na razie trzymajcie się.
Po 40 minutach, gdzieś około 50, zmieniliśmy miejsce, tam się nic kompletnie nie działo. Próbowałem nawet na pinkę coś mniejszego, płoteczka, ale nic, kompletnie nic. No tu mamy taki fajny kawałek, odcinek drogi prostej, rzeki prostej. I tam są takie zwalone drzewa, korzenie. Może uda się z tych korzeni wyciągnąć tego klenika. No zobaczymy. Ponęcę chwilę, z 5 minutek, 10 i zacznę wędkować. Pokaż te korzenie tak bliżej. Dobra. Stoi to stoi. Nagrywa?
No.
Fajnie, bo jest kawałek prostej. Tak dalej będzie można wypuszczać spławik. Może coś uda się z daleka ściągnąć. Najpierw pierwsze rzuty, ocenienie głębokości, ustawienie zestawu. Tu jest troszkę głębiej, tam dalej troszkę chyba wypłyca się. No ale to ustawimy grunt i będzie lepiej. 30-centymetrowe coś było. Włączyłaś?
No.
Miałem branie, ale myślałem, że to zaczep i delikatnie zaciąłem. Znaczy zaciąłem, no zaciąłem, nie zaciąłem, nie? Rzucałem na chleb, ale zmieniłem na kukurydzę z smaku miodu. I od razu drugi rzut i branie. Zaraz zobaczymy. Ale było, coś było w końcu. Trochę pogoda trochę taka, jaka jest, taka jest.
Tutaj mów, kochanie, do mikrofonu.
Ale nic, próbujemy. No jest zimno, wiatr mi ściąga zestaw na brzeg. Ale już było, coś było. Pokaż tam na spławik.
Nie no, dzisiaj to bajka.
Jak cicho w ogóle, nie?
Ojejku. A czekać, o, chlebek założony. I do wody. Ojej.
No, to się wytnie.
Tak jest, świetnie. Już się poplątał supełek.
Nie nęcisz?
Za chwilę do nęcy, niedawno przed rzutem nęciłem. Nie chcę za dużo tam rzucać, żeby się zainteresował to, co na haczyku jest.
O! Było coś?
Nie wiem, to chyba zaczep już za głęboki grunt zrobiłem. Próbujemy jeszcze raz.
A na kukurydzę kiedy będziesz łowił?
No to później zobaczymy.
Zmniejszyłeś grunt?
Nie, troszkę dalej rzuciłem w nurt. Zobaczymy, może tam przejdzie.
Tam skieruj na spławik, pokażę, tam omówię ten kołek. Mam.
O!
Jest. Trzeci rzut.
Czekaj, no, teraz.
A idzie w nurt. Trzeci rzut jest. Ile tu z 10 minut jesteśmy?
No.
O, się ładnie zapowiada. Rybka jakaś tam jest. Pewnie klenik. Ale trzyma się dna. Oj, ładny będzie. Oj, ładny będzie.
Ale jak ci ten bije, kurczę.
No. A ładniutki.
No dobra, kogo nie strać.
Ale piękny, kurczę. A mega zadowolony. 10 minut łowienia.
Dobra, dopiero go wyciągnij. Podebrać ci?
Nie, nie, poradzę sobie. Nie chcę tutaj się... No pokaż tam wodę. Cały czas jego pokazuj, nie mnie. Podbieraczek, podstawa. Yeah. <laughs> Jest pierwszy kleń. <laughs> Boloneczka, rzeka.
Ale jaki duży!
Rzeka Łyna. Zaraz go zmierzymy.
Duży!
No nie jest jakiś taki okaz, nie wiadomo jaki, ale super. Zobacz. No, to
Ale duży jest, moim zdaniem.
zaraz tu go stracę. Nie no, ładniutki. Haczyk ósemka. Przypon 12 mm. O, taki. Zaraz go zmierzymy.
Czekaj.
Ma, zobaczcie. To taki chleb nałożysz na haczyk, to połyka od razu.
Pokażę jeszcze z bliska. O, ostrość złap się. Ja.
Zaraz go zmierzymy, czekajcie. O, nie uciekł.
Jakąś tu miareczkę mam. Z jednej strony.
Daj mi jedną.
Idziemy.
To jest drugi ten.
Maty nie mamy, ale tu maty nie potrzeba.
Zboczenie karpiarskie. <laughs>
Widać czy nie widać? Zobaczcie. To nie jest taki ten, ale 44 centymetry. O, jest rybka. Wybaczcie, że taka brudna, ale no niestety warunki są. Zaraz ją szybciutko wypuszczamy do wody. 27 kwiecień, dzisiaj troszkę cieplej, wiatru nie ma, słońca nie ma, ale najważniejsze, że wiatru nie ma. Jest po 10 minutach rybka nęcona chlebem tostowym, pszennym. Rybka wraca do wody. No, może z ręki go wypuszczę. Albo nie, bez podbieraczka. A, poszedł. Poszedł wnęcone. Zadowolony.
Yeah. <laughs>
Teraz donęcamy. Szybciutko, może tam więcej rybek jest. Uda się, ładny kawałek prostej. Chcieliśmy pokazać te korzenie, chciałem omówić. Tam są takie stare korzenie w wodzie, one tam na pewno siedzą. Kleni lubią takie zwalone drzewa, korzenie. Także jedziemy dalej. Mam rybę. Halo, rybę mam. Jest rybka. 40 minut nęcenia.
10 tego.
Już włączałem.
Aha.
Idzie pod nie. Ale się trzyma. Jak sum dna. Ale pięknie się łowi na bolonkę normalnie. Ależ piękna jest. Ale daje, ale daje. Druga rybka dzisiaj. Nie odpuszcza. Yeah. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie się boloneczka. 6 metrów. O, jak piękny jest. Działasz?
Nie.
Nie chcę na siłę pchać, bo to ciągnąć. 0,12 przypon. <laughs> Nie daję za wygraną. No chodź, no chodź, no chodź. Oj, chyba większy od tamtego. Już trudno powiedzieć. Te klenie to silne, waleczne rybki. No. O. Chyba podejdę po niego, bo a tu nic nie zrobię. Nie. O, ten lepszy chyba. O, większy. Nie. Oj, większy. Oj, większy. <laughs> Zobaczcie. Oj, spasiony już jest. Ale ledwo się trzymał. Malutki haczyk. O, zobaczcie. Oj, większy, co?
No, nie wiem.
O, jaki piękny. Ależ gęby ma, zobaczcie. Weź zapauzuj aparatem, porób zdjęcia. Oje. Gdzie? Ponad 50 jest. Na pewno.
Gdzie? 0. Yeah. 50.
4.
54. Ja. 55 prawie. Yeah, mój rekord 55. <laughs> Sezon zapowiada się kleniowy, <laughs> nie karpiowy. Ale mega, dobra. Wypuszczamy ją, co? O, to już, ale pięknie zadowolony. Może jeszcze coś tam się uda. A mówiłem, jak szliśmy, że tam są kołki, powalone drzewa, że troszkę ponęcić i ściągniemy tą rybkę. No i 40 minut sukcesywnego nęcenia, podrzucania chlebkiem. Jest, kurczę, jest. A już zmieniałem kukurydzę. Już założyłem, ale wróciłem z powrotem do chlebka. Nie wiem, czy jakbym na kukurydzę dalej tam rzucał, czy by coś było, ale jest, jest. Dobra. Wypuszczamy rybkę. A, pięknie. Niech chwilę odżyje.
Wymęczyłeś ją.
No troszeczkę. Już widać. O, już, już. No idź. A, poszło. Takie mamy ryby na rzece, na łynie. Jest, jest ryba. Próbujemy dalej. Trochę małego zamieszania, ale zobaczcie, chlebek. Bierzemy kuleczkę, zmoczony i w nurt. Jedziemy dalej.
Działa.
Szybki wypadzik po pracy się kończy. Ostatni rzut i trzeba wracać do domu. Ostatnia garstka chlebka. No i tak dzisiaj jestem zadowolony. Dwie rybki, jedna 44 cm, druga 55. Fajna, naprawdę fajna rybka. Mój rekord
54.
54, no dobra. Mój rekordzik, także jestem zadowolony. 27 kwiecień. Troszkę zimno, ale tak dzisiaj wiatr nie wieje. To można było chwilę posiedzieć.